Cześć, siema, witajcie bardzo serdecznie na Urbanmove M Z K Chojnice po kolejnym update'cie, tym razem takim większym, myślę, że wyczekiwanym. W skrócie omówimy sobie na początku, co, co zostało dodane, później przejedziemy się nowym pojazdem na nowej linii. A więc tak, dodanie nowego pojazdu Volvo siedem tysięcy dziewięćset Electric. Dodanie linii siedemset pięćdziesiąt na trasie Magazynowa Przychodnia, Nowa Cerkiew Pętla. Przywrócenie linii N trzy na nowej trasie Magazynowa Przychodnia, Bursztynowa Kościół. Wydłużenie linii sto pięćdziesiąt do pętli Starochełmińska Działki. Dodanie dykty linii sezonowej. Zmiany w otoczeniu, nowe miejscowości, Podolszyce oraz Nowa Cerkiew. Dodanie nowych pętli, Nowa Cerkiew, Bursztynowa Kościół oraz Magazynowa Przychodnia. Dodanie ładowarek autobusowych na krańcówkach Dworzec P K P Międzylesie, na zajezdni M Z K i na zakładzie napraw Z N T przy ulicy Magazynowej. Poprawa oznakowania na pętli Międzylesie. Poprawa ronda Żołnierzy Wyklętych i naprawa błędów. Oprócz tego widzę też, że przy ulicy Magazynowej trwają tutaj teraz jakieś, e, remonty, są rozstawione rusztowania przy budynkach zakładów naprawczych. Może będą coś, e, odmalowywać albo po prostu, mm, ocieplać budynek. Przekonamy się pewnie za jakiś czas. Dobrze, no to przejedźmy się nowym Volvo na, na nowej linii. Powiem wam tak, jeszcze nie jechałem tą linią, bo nie miałem okazji, chociaż update był pierwszego maja. Dziś mamy w dniu publikacji tego filmu trzeciego maja. Przy okazji wszystkiego dobrego. Z okazji święta naszej konstytucji. Bardzo ważne święto, druga konstytuc-, druga konstytucja na świecie, pierwsza w Europie. Mm, dlatego też z tej okazji oczywiście, y, zawiesimy sobie flagi. No a tutaj są w tym miejscu, za, za przednią szybą. Oczywiście włączymy oświetlenie. Miałem okazję oczywiście tym Volvo jechać już wcześniej. Znaczy no nie, nie, nie tym akurat, tylko, tylko wersją prototypową. Pewnie, pewnie wielu z was ją, e, miało okazję nią się przejechać jako pasażer. Chodzi mi oczywiście o, o tą, o tą wersję w malowaniu inowrocławskim. Ok, siedemset pięćdziesiąt, Nowa Cerkiew. I żeby nie było, jadę pierwszy raz, bo jestem pierwszy raz, e, na grze po, po tym update'cie.
Tak wygląda sama, sama pętla. Przychodnia jest faktycznie, więc, więc nie ma, że jest sama nazwa, a nie ma przychodni. No i mamy też helpery tutaj dla, dla nocnej linii. Oczywiście. Dźwięki podejrzewam, że były nagrywane w realu. Po prostu podczas jazdy, podczas jazdy takim Volvo. Zapewne po Inowrocławiu. Okej, tu jedziemy prosto. Ja no, uczę się tej linii teraz w tym momencie, bo nawet nie patrzyłem za bardzo na jej przebieg. Wolę po prostu mieć niespodziankę. Swoją drogą, albo mi, albo mi się wydaje po prostu, może to taki, taki efekt yy, placebo, ale to Volvo chyba się bardzo szybko yy, rozpędza, no jak oczywiście na pojazd elektryczny przystało. I hamowanie też ma niezłe. W przeciwieństwie do na przykład Mercedesa O czterysta pięć G tutaj na grze, który tragicznie hamuje. No i bardzo ważna informacja, której zapomniałem dodać. Autobus jest dostępny dla wszystkich. Były takie domysły, takie słuchy, że, że powstanie Electric Game Pass. No póki co takiego czegoś nie ma, także możecie oczywiście nim, możecie sobie go oczywiście zespawnować. Pewnie, pewnie część z was już nim jechała, ale, ale może jeszcze nie wszyscy wiedzieli o tym update'cie. Dlatego, dlatego też o tym wspominam.
Aż sam jestem ciekaw, jak dalej będziemy jechać, bo no, no, słyszałem, że, że linia jest bardzo długa i nie każdemu ona może się spodobać właśnie z tego powodu. W ogóle mogliśmy sobie wstawić dyktę linia podmiejska tak naprawdę. I w sumie możemy to nawet zrobić. Mhm, i tutaj mamy prosto na rondzie. Okej, no to tak jedziemy.
Motorniczy dołączył, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Niestety nie odpiszę ci teraz <laughs> na czacie, ale podejrzewam, że raczej to oglądasz, więc, więc pozdro dla ciebie. No tak, przystanek tutaj przecież jest na żądanie. No to jedziemy dalej. I obsługujemy ten przystanek, no nie? Chyba. I tutaj jest w lewo. Okej. A, <laughs> kawałek już jedziemy. Kabina się prezentuje tak, bo nie pokazałem wcześniej. No tutaj nic takiego nadzwyczajnego nie ma w niej, ale jest, jest estetyczna jak najbardziej. Kalendarz aktualny, żeby nie było.
Aha, to tutaj teraz sobie skręcamy w prawo, jedziemy dalej. No dobrze. No i wjeżdżamy do nowej cerkwi. Tutaj mamy jakiś plakat propagando-, yy, znaczy się jakąś reklamę naszej spółki. <laughs> Poza zasięgiem konkurencji. No tak, to akurat prawda, poza zasięgiem konkurencji. Mamy jakieś warianty tej linii? Nie, nie ma. O S P. Podolszyce O S P. No jest klimacik, fajnie. Typ-, typowa taka, yy, taka, no wie, znaczy taka wieś, szczerze mówiąc, to nawet wystarczy czasami wyjechać, yy, linią miejską właśnie pod, yy, pod miasto kawałek i, i, i ten. I można niekiedy takie widoki trafić. Typowa taka podmiejska remiza.
No dobrze, objazdówkę zrobiliśmy po Podolszycach. Wjeżdżamy z powrotem w Nową Cerkiew i tutaj jest pętla. A N zero trzy jedzie dalej. Uuu, ciekawie. No i spoko, siedemset pięćdziesiąt mamy zaliczoną w jedną stronę, w drugą nie będę z wami jechać na, na odcinku. W wolnej chwili przejadę się też N zero trzy. Teraz wyjeżdżam od czwartego maja do, do siódmego mnie nie będzie, jadę do Stargardu, dawne, dawnego szczecińskiego, obecnie już po prostu do, Star, do Stargardu. No i tyle. Zapraszam na Discord Urbanmove M Z K Chojnice, pozdrawiam cały staff, wszystkich z administracji. No i tyle. Widzimy się na, na grze. Swoją drogą tutaj, tutaj jest taki zabieg zrobiony, po prostu odpadnięte trzy literki, tak? R, K, no, trzy literki. <laughs> To nie jest żaden błąd, to po prostu ma tak wyglądać, żeby było, żeby było no bardziej, bardziej klimatycznie i realnie, no bo to jest taki zaniedbany przystanek, tutaj zapomniany znak, no i tam literki odpadły i tak zostało po prostu. No, także tak. Także trzymajcie się, siema i zapraszam na kolejne produkcje.